Hej, hej! Jak wiadomo, patch 9.0 wprowadził nam niesamowite zamieszania, niesamowitą ilość ludzi narzekających na bardzo duże spadki FPS-ów. Pomimo tego, że nawet mam większe możliwości edycji plików i ustawień graficznych, mimo wszystko spadki FPS-ów są straszne. Dla porównania, ja w poprzednim patchu na laptopie grając miałem od 40 do 60 FPS-ów, w tym momencie od biedy 25 i to zjechaną, mam bardzo mocno zjechaną jakość, więc no niestety tutaj się troszeczkę za bardzo podziało. Dlatego wzorem już poprzednich patchy powstał, i znaczy wydany został WOT Tweaker wersja 2.0 for patch 9.0. Znaczy to dokładnie to jest akurat inna wersja, tutaj jest to. Co należy zrobić? Wchodzimy sobie na playernotes.pl, żeby tam nie chodzić już po radzieckich czy rosyjskich stronach internetowych. Wchodzimy sobie na tą stronę, dajemy pobierz plik, WOT Tweaker for patch 9.0. Oczywiście go pobieramy. Następnie ja używam akurat Total Commandera, ewentualnie możecie użyć sobie standardowego pliku. Wchodzimy sobie C Games, World of Tanks. Te wszystkie pliki, które mamy tutaj, musimy skopiować do głównego katalogu gry. W ten sposób. Oczywiście ja już to mam, ale kopiuj, zamień, kopiuj, zamień, jakby tak będzie. Następnie, co musimy zrobić? Uruchamiamy, ja używam, albo dobrze, zobaczymy, zrobimy tak, dysk lokalny, C Games, World of Tanks, Resmod, nie, WOT Tweaker Unpack. Mamy taki jeden katalog, musimy na niego kliknąć. Pojawi nam się taka oto tutaj ikonka. I teraz musimy kliknąć modyfikuj zasoby gry. Nie udało się Resmod 090. Aha, okej, zobaczymy. A почему to? Resmod 9.0. Aha, dobrze, przepraszam. 0.90. Ja sobie przez pomyłkę wykasowałem. I teraz rozpakowuje się nam to.
Wyskakuje nam takie okienko oto niebieskie, które nam będzie informować o postępie prac. Oczywiście osoby, które do tej pory korzystały z WOT Tweakera, stwierdzą, że nie odkrywam żadnych tam nowości, ale są na pewno osoby, które nigdy nie korzystały, dlatego też dla tych osób powstaje ten poradnik, więc okej. Dobrze, modyfikacja zasobów została ukończona, to już możemy zamknąć i są niepotrzebne. Następnie wchodzimy w WOT Tweaker for Patch 9.0. Wyskakuje nam takie oto okienko. Oczywiście jest tutaj o tyle fajnie to zrobione, że mamy różnego rodzaju możliwość wyboru języków. No, oczywiście wybieramy polski, jeżeli ktoś tam lubi, to niemiecki, angielski, jak tam chcecie. I teraz co należy zrobić? To wszystko, jeżeli gra będzie oczywiście wyglądać odrobinę inaczej, znaczy nie modyfikujemy w tym momencie żadnych, jeśli chodzi o wyglądów graficznych, tylko modyfikujemy dodatkowe efekty, które są w tej grze, czyli dym z rury wydechowej, klikamy na czerwono, OK, wyłącz. Oczywiście pokazuje nam się, że jest wyłączone. Dym ze zniszczonych wyłączamy. Dym i płomienie po wystrzale, jeżeli nie chcecie mieć gejzerów wody, nie chcecie mieć gejzerów piasku, wyłączamy. To już sobie mogę zamknąć. Efekty eksplozji pocisków to też, znaczy, przepraszam, dym i płomienie po wystrzale to jest dym wydobywający się z lufy. Natomiast efekty eksplozji pocisków to jest właśnie jakieś takie wybuchy na wodzie, wybuchy na piasku. Efekt uderzenia w czołg to jakieś takie dodatkowe jakby efekty, jakieś iskry czy coś w tym stylu. Niszczenia czołgu, czyli ten czołg nie będzie już tak ładnie, efektownie wybuchał, ale to i zabierał wam dużo FPS-ów, więc to naprawdę warto. Efekt uderzenia w obiekt, niszczenie obiektów, efekt ruchu drzew, to bardzo, bardzo obciąża. Niby to jest taka jakaś pierdoła, ale bardzo obciąża komputer, więc efekt ruchu drzew należy koniecznie wyłączyć i wyświetlanie chmur wyłączamy. I to jest tyle. Wszelkiego rodzaju dodatkowe efekty, które będziecie mieli, są na chwilę obecną wyłączone. Powinniście odczuć wzrost FPS-ów. Także jeżeli nawet gra chodziła Wam w miarę dobrze na 20, 30, 40 FPS-ach, natomiast w momencie, gdy zaczynała się jakaś akcja, gdy zaczynały się Wam jakieś, strzelaliście do czołgów, Czy strzelaliście do różnego rodzaju <clears throat> innych pojazdów i w tym momencie następowały wam spadki FPS-ów związane właśnie z przerabianiem przez procesor efektu wystrzałów, to w tym momencie powinniście odczuć dużo lepszą poprawę. Także mam nadzieję, że to wam chociaż troszeczkę pomoże. I tak naprawdę czekamy na jakąś łatkę do tego patcha, która troszeczkę trochę tutaj pomoże ze względu na te wszelkiego rodzaju wychodzenia z bitwy do pulpitu i mam nadzieję, że troszeczkę poprawi nam FPS-y. Także z mojej strony tyle. Przez okres świąteczny filmy się raczej nie będą pokazywać ze względu na to, że wyjeżdżam i nie będzie mnie w miejscu, gdzie mam na tyle dobry komputer, żeby można było nagrywać. Na laptopie, jak widzicie, zresztą powiedziałem, już to jest nie do osiągnięcia. Laptop jest dosyć dobry, a niestety sobie nie radzi. Dobra, nieważne. Wesołych, wesołych, pogodnych świąt i mokrego dyngusa i czego jeszcze sobie tam nie będziecie chcieli. Tego ja wam życzę. Trzymajcie się. Do usłyszenia.